Szanowni Państwo, otwieram drugą sesję szóstej kadencji Rady Gminy Milejów. E, porządek obrad Państwo radni otrzymali. Nie widzę chyba uwag co do tego porządku obrad. Jeżeli tak, to proszę zgłaszać. Nie widzę. Proszę wobec tego o przegłosować przyjęcia porządku obrad.
Pan Kazio coś jednak.
Pan Kazio Woś, proszę.
Ja bym proponował rozszerzenie porządku obrad o
Tak.
Tak?
punkt wolne wnioski i zapytania.
Dobrze.
Czy są jeszcze jakieś inne wnioski?
Czy bezwzględną większością głosów. Zmiana porządku.
Nie widzę. Wobec tego, kto jest za przyjęciem porządku obrad rozszerzonym o punkt e, wolne wnioski i zapytania? Proszę o podniesienie ręki do góry. Dziękuję. Kto jest przeciw? Nie widzę. Kto się wstrzymał? Jedna. Dziękuję bardzo.
Nie, dwóch się wstrzymało.
Pani Dwóch. Czyli porządek obrad drugiej sesji został przyjęty. Proszę o wręczenie wójtowi zaświadczenia przez przewodniczącą Gminnej Komisji Wyborczej.
Gratuluję wyboru i życzę sukcesów i dobrej współpracy. W imieniu Gminnej Komisji stwierdzamy wybór pana wójta.
Proszę bardzo pana wójta o złożenie ślubowania. Proszę.
Obejmując urząd wójta gminy, uroczyście ślubuję, że dochowam wierności prawu, a powierzony mi urząd sprawować będę tylko dla dobra publicznego i pomyślności mieszkańców gminy. Tak mi dopomóż Bóg.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo. Myślę, że w imieniu wszystkich radnych życzę wójtowi powodzenia, skoro już został zaprzysiężony.
Dobrze, to może zabrać głos. Tak.
Może zabrać głos. Proszę bardzo.
Dziękuję bardzo. Państwo, chciałem przede wszystkim Państwu serdecznie podziękować tym, którzy y, przyczynili się do, do tego, że po raz y, trzeci mam wielki zaszczyt pełnić funkcję wójta wybranego w wyborach bezpośrednich. Jest to dla mnie naprawdę wielka nobilitacja i, i, i radość, zwłaszcza, że, że, że wyniki z tych trzech kolejnych kadencji, czy, czy inaczej wyniki może wyborów w trzech kolejnych kadencjach, czy na kolejne kadencje są zbliżone, co mnie bardzo cieszy i co może wskazywać na to, że Różnie to można sobie tłumaczyć, że grupa zwolenników jest bardzo sztywna, albo z drugiej strony ja sobie tak to tłumaczę, powiedzmy, że, że te kierunki przyjmowane, czy rozwiązania przyjmowane, czy narzucane w jakiś sposób przeze mnie, no mają dobry odbiór państwa. Chciałbym, abyśmy w tej kadencji, albo inaczej, chciałbym powtórzyć wynik po raz czwarty, co najmniej taki. E, możemy sobie w tej chwili żartować troszeczkę, ja sobie na to pozwalam, bo, bo tego czasu jest przed nami bardzo dużo i, i, i cztery lata to jest naprawdę duży okres czasu. Nie będzie to łatwa kadencja, wbrew może pozorom dla Państwa, dla mnie również. I liczę na to, że, że współpraca z tymi radnymi, którzy dzisiaj nie zajęli, powiedzmy, funkcji, do których tutaj pretendowali w tej Radzie Gminy, będzie taka sama jak z pozostałą grupą. Prawem demokracji jest spór i, i, i to jest chyba naturalną kwestią. Jeżeli staje, odniosę się do wyboru, powiedzmy, bezpośrednich wójta, staje dwóch kandydatów, którzy się spierają, mają swoje programy, to jest naturalne. Jedni wygrywają, inni przegrywają i, i tutaj taką istotą czy mechanizmem do realizowania tej polityki jest posiadanie większości. To jest zupełnie naturalne, dlatego proszę zrozumieć to, że zwyciężający, powiedzmy, powinien mieć instrumenty i narzędzia do realizowania swojej polityki. To jest zupełnie naturalne. Mamy przykład choćby Sejmu, gdzie marszałkowie są z opcji, powiedzmy, rządzącej, a wicemarszałkowie, czyli inne stanowiska. Nie muszę Państwu chyba tego wyjaśniać. Aczkolwiek jeszcze raz mówię, czy apeluję do Państwa, że ilość tej pracy, która jest jeszcze przed nami, no powinna nas wszystkich mobilizować do, do wspólnej pracy, do wspólnych, wspólnych yy, wysiłków. Yy, Kwestie dotyczące może zasad współpracy, czy kierunków tutaj rozwoju, czy kierunków pracy Rady Gminy, myślę, że to nie jest może najszczęśliwszy moment, też jest to dzisiaj chwila trochę i podniosła dla mnie i na pierwszej, powiedzmy, sesji merytorycznej coś w rodzaju takiego, powiedzmy, expose, w cudzysłowie, postaram się do Państwa skierować, przygotować, abyśmy mieli generalnie świadomość i o stanie dzisiejszym, i o pewnych planach, o, o zamierzeniach. I tam padną też do Państwa pewne zapytania, zapewne dotyczące rozwiązań, na które no dzisiaj odpowiedzi jakby, jakby jeszcze nie ma. I to będzie pole, uważam, do wspólnej, wspólnej pracy, wspólnej Pracy na rzecz, powiedzmy, rozwoju tej, tej gminy. Także jeszcze raz dziękuję Państwu za to, że, że w tak dużej grupie, ilości poparliście program realnej gminy, przedkładając program lepszej gminy jakby, jakby na bok, i to jest dla mnie naprawdę wielka satysfakcja. E, może wyglądam na zmęczonego bohatera, bo tak, tak to jest, e, bo mam świadomość, ile tej pracy jeszcze jest przed nami i, i, i liczę, że wszyscy Państwo tutaj jesteście, będziecie wspierali mnie w tych, tej pracy i, i, i ten rozwój naprawdę tej naszej gminy nastąpi w jeszcze bardziej zdecydowanym stopniu niż to miało miejsce, jak ja oceniam w ostatnim okresie. Dziękuję serdecznie.
Dziękuję za expose panu wójtowi. Yy, Przystępujemy do następnego punktu.
Pani Krystyna.
A, bardzo proszę.
Nie wiem, czy wolno mi zabrać głos. Prawie bardzo proszę.
Proszę, proszę.
Szanowni Państwo, pragnę pogratulować Państwu, pragnę pogratulować wyboru nowym władzom, Panu Wójtowi, Radzie. Państwa wybór świadczy o dużym zaufaniu społecznym, jakim Państwo obdarzyli wyborcy. Gratuluję tego wyboru. Wiem, że Państwo macie świadomość, iż jest to nie tylko zaszczytna funkcja, ale bardzo funkcja odpowiedzialna. Korzystając z okazji, pragnę także podziękować wszystkim tym, którzy oddali na mnie głos w ostatnich wyborach, czyli dwudziestego pierwszego listopada. Pragnę zapewnić wszystkich tych, którzy na mnie głos oddali, a także ta, tych, którzy byli przeciwni, że w swojej pracy będę się kierowała uczciwością, wiedzą i doświadczeniem. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Przystępujemy do czwartego punktu porządku obrad. Wolne wnioski i zapytania. Proszę bardzo. Pan radny Woś, proszę bardzo.
Chciałbym, panie wójcie, zapytać w następujących sprawach. Może najpierw pierwsze pytanie by dotyczyło tej właśnie powołanej spółki gospodarki komunalnej. Chciałbym się dowiedzieć, bo też takie po prostu pytania słyszę od mieszkańców, kiedy będzie właśnie powoływany ten zarząd spółki i w jakim trybie, czy będzie konkurs rozpisany na stanowiska w zarządzie, czy nie. To pierwsze pytanie. Drugie pytanie związane byłoby z tym mostem fabrycznym żelaznym. Otóż dwudziestego drugiego listopada byliśmy w starostwie, to znaczy pani wójcik Krystyna i ja byłem.
<clears throat> Nie, nie było niestety żadnego przedstawiciela urzędu gminy, no ale to było poniekąd usprawiedliwiona ta nieobecność ze względu na, na wybory, na konieczność dostarczania protokołów wyborów do komisji. Nie było samochodu, więc z tego powodu się nie zjawił. W każdym razie chciałem powiedzieć, że my pojechaliśmy tam busem i poinformowano nas po dyskusji, że starostwo przekaże do gminy taki, taki protokół i, i takie jakby zalecenie, zalecenie, nie wiem, czy już się pojawiło, czy nie, właśnie dotyczące tego mostu, zalecenie remontu tego mostu. Starostwo uznaje, że ten most jest bardzo potrzebny i że trzeba by go wyremontować. Owszem, jest taka sytuacja, że ten most jakby znajduje się w gestii takich dwóch instytucji, te, te, to znaczy instytucji wojewódzkiej, zlewni rzeki Wieprz i, i Bug, ale także, także właśnie gminy. I powiedziano nam wprost, że przede wszystkim właśnie to gminie powinno zależeć, zależeć na wyremontowaniu tego mostu. Oni po prostu nie mają absolutnie pieniędzy na to. Więc jeśli ten most ma być, no to zależy przede wszystkim od gminy. Zresztą ten drugi most, most drewniany, Klarowski, również jest poniekąd pod nadzorem także tej, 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 tej instytucji, ale także i gminy. Więc chciałem zapytać, panie wójcie, i prosić o to, żeby właśnie w tym budżecie, który będziemy niedługo przyjmować, żeby znalazły się środki też na remont tego mostu. Może właśnie tak jak pani sołtys proponowała, żeby to połączyć z tym programem LEADER i wtedy uzyskalibyśmy środki zewnętrzne na remont tego mostu, a także na wykonanie całej tej takiej ścieżki turystycznej tutaj dalej. Trzecia sprawa, to chciałbym zapytać, jak wygląda stan przygotowania gminy do, do zimy? Do zimy, czy, czy jest sprzęt, czy jest piasek?
A czwarta sprawa to y, chciałbym tutaj w imieniu właściwie prezesa P P M-u y, zwrócić się, Towarzystwa Przyjaciół Milejowa, zwrócić się z prośbą o dofinansowanie, y, niewielkie dofinansowanie kolejnego zeszytu, y, numeru zeszytów milejowskich, który chcielibyśmy wydać. Mamy w planach wydawanie dwóch numerów w ciągu roku. Niestety środki właściwie, które otrzymujemy, wystarczą nam na jeden numer. Musimy starać się o dofinansowanie z innych stron. Więc też my o to prosimy. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Czy jeszcze ktoś pragnie zabrać głos? Proszę bardzo.